Witajcie, YANMAR Centrum. Parę słów o traktorach komunalnych, traktorach rolniczych kabinowych. Mamy dwie serie dostępne na ten moment na rynku, a więc podstawową hydrostatyczną SA. Maszyna od początku do końca projektowana jako ciągnik hydrostatyczny. Nie jest to, tak jak u naszej kochanej konkurencji, ciągnik mechaniczny z dołożoną szyją hydrostatyczną, co się przekłada na efektywność pracy, na zwrotność, na zużycie paliwa. Dzisiaj miałem tutaj klienta, który ma SA424 z kabiną z ładowaczem oryginalnym YL210. Zastrzelił mnie hasłem, że na 11 godzin pracy 14 litrów ropy. W tym czasie rozwozi około 8 wywrotek dużych czteroosiek czarnoziemu po ogrodzie. Przezachwycony z maszyny, bardzo zwrotna, mocna, ale zużycie paliwa dla mnie ogromne zaskoczenie, jeśli chodzi o tą maszynę. Czym nam się różnią SA? No podstawowo szerokością, podstawowo wyposażeniem. SA wyposażone w kabinę Lochmana, montowaną przez Yanmara. Dzięki temu kabina jak i traktor są na jednej gwarancji. Nie kupujemy tutaj ciągnika od producenta plus kabiny od kogoś tam. To jest jedna gwarancja, kabina jest firmowana przez Yanmara. Kabina na zawieszeniu amortyzowanym, na gumach, to jest jeden z jej podstawowych plusów. To, co powinniście wiedzieć, to jest kwestia parametrów. Do odśnieżania zalecamy Wam przedni tuz, tak jak tutaj. Widzimy ramkę trójkąt i zwróćcie uwagę tutaj takie dwie beleczki, to jest wzmocnienie ramy, ono służy nam do zwiększenia sztywności maszyny. Nie jest wymagane, kosztuje parę złotych, natomiast będziecie mieli tą pewność, że nic się nie pognie. Możemy zamówić też tak jak tutaj, czyli sam przedni tuz i jest pewna różnica kwot kosztowa. Jeśli chodzi o odśnieżanie, jeśli chodzi o pracę tego typu, dwa rodzaje opon zalecane, typowa przemysłówka lub Garden Pro. Wy wybieracie, co ma być. Garden Pro jest troszeczkę droższe mimo wszystko, ale przy Garden Pro zerknijcie na szerokość maszyny. Przemysłówka 1,45 m, Garden Pro 1,20 m w oponach, jakiś 1,25 m w drzwiach kabiny, to ewidentnie widać. Wszędzie jesteśmy w stanie wjechać. YT235 startujemy z 1,30 m przy Garden Pro, więc jest to ciągnik troszeczkę szerszy.
Natomiast ciągnik mocniejszy, klimatyzacja w zimie daje bardzo dużo, ogromna ilość miejsca, zupełnie inne rozplanowanie kabiny. To jest poważna różnica. Zwróćcie tutaj uwagę na wykończenie. To już jest inny poziom, właściwie samochodowy. Wiadomo, Yanmar to jest marka premium. Mamy klimatyzację, mamy komfortowy fotel. Tutaj akurat z amortyzacją mechaniczną. Ogrzewana tylna szyba w przypadku tej maszyny. W przypadku drugiej sztuki tu mamy bardziej top. Tak samo klimatyzacja. W tym egzemplarzu radio jeszcze do domontowania, jeszcze go tutaj nie ma. Ale zwróćcie uwagę na fotel operatora z zagłówkiem podnoszonym pneumatyka prawdopodobnie. Tak, tutaj mamy gramera pneumatycznego. To jest z takich rzeczy ciekawszych, dodatkowych, które mają dla nas znaczenie. To, co także ma dla nas znaczenie, to wyposażenie maszyn. Tutaj mamy zaczep drabinowy. Dwie możliwości zaczepu, klasyczny lub kulka typowo jakby była przyczepa samochodowa. Ta maszyna ma wyprowadzenie pod hydraulikę. Tutaj się podłączamy, plus jeszcze spływ na zbiornik. Natomiast tutaj będziemy mieli obok drugą sztukę. Hydraulika w kabinie, wyprowadzona z kabiny sterowanie, hydraulika tylna fabryczna. To, co jest istotne, co różni YT od SA, to jest amortyzacja. Cała platforma w YT jest amortyzowana, cała platforma operatora. W SA mamy amortyzowaną z tyłu na amortyzatorach, tutaj je widać, kabinę, czyli platforma operatora jest nieamortyzowana, amortyzowana jest kabina. Podłoga kabiny, cała kabina. Z przodu mamy amortyzatory gumowe w tych miejscach. Natomiast w przypadku YT już idzie nam amortyzacja zupełnie inaczej, też tutaj z przodu, ale ona idzie nam pod całą platformę operatora. Z tyłu całe miejsce, gdzie siedzi operator, jest już amortyzowane.
To jest dość duża różnica między kabiną a platformą amortyzowaną w komforcie jazdy, w prowadzeniu. To są jednak dwie YT, to jest taki top topów yanmarowski, półka premium. SA także maszyna na rynek amerykański, także topowy model, aczkolwiek wiadomo, jest pewna różnica w cenie, ona skądś musi nam wynikać. Dziękuję Wam pięknie, krótka prezentacja ciągniki kabinowe. Pokażę Wam jeszcze może, jak wygląda SA w kabinie. Mamy wygłuszenie, mamy kabinę Lohmana, więc nawiewy wszystko jest w dachu. Nawiewy, załączenie koguta. Joystick z funkcją pływania, to jest bardzo istotne. Pływanie do pługa. Prosty, komfortowy ciągnik. Lohman ma wycieraczkę z tylnej szyby w standardzie. Oświetlenie LEDowe kabiny. Kogucik, te rzeczy, które są nam potrzebne. YT podobnie. Oczywiście LEDy i tym podobne to są opcje, to musimy sobie z tego zdawać sprawę, że będzie nam to zależało od wersji maszyny. Tutaj mamy kolejną kabinę YT, też Grammer, też podnoszony z zagłówkiem. Jak zapewne słyszycie, fotel mamy w tym przypadku pneumatyczny. Pneumatyczna regulacja to jest zupełnie inny komfort, zupełnie inna jazda. Wspominałem Wam o hydraulice sterowanej ze środka. Proszę Was bardzo, tak to tutaj mniej więcej nam wygląda. Dziękuję Wam pięknie. Do zobaczenia przy kolejnej transmisji. Na pewno postaramy się Was czymś ciekawym tutaj zainteresować. Dziękuję pięknie.